Siema. Co tam się dzieje? Jak to?
Tutaj dziadka masz tam łokieć mu coś doskwiera.
Dobra, ile jest osób łącznie poszkodowanych?
Co?
Ile jest poszkodowanych?
To dwoje.
Dwoje, a dobra.
Tutaj.
Dzień dobry, panie.
Bo ja nie mogę tam.
Panie sympatyczny, chodź pan do mnie na chwilę. Czym jechałeś, przyjacielu, powiedz?
Skąd?
Tym. A kto jechał? Tym?
Tamten tam poszedł.
A.
Dla pana.
To, dobra. Wiesz co, ja ci otworzę, sobie usiądziesz tutaj.
Moje są w stacyjce.
Mordo.
Moje są kurczę w stacyjce, nie?
Siadaj sobie tu. Tu sobie siadaj. Tak się odwróć i usiądź pupą. O. Dobra. Zaraz opowiesz mi, przyjacielu, swoją historię. Dobra, kochany. Czy towarzyszyła utrata przytomności temu zdarzeniu, czy nie?
Nie, no wyszedłem.
Nie.
Coś ci pomóc?
Wyszedłem normalnie górą, nie?
Nie, kochany, widzisz, że jest wszystko dobrze, ale jak coś, to będę wołał.
Dobra.
Ogarnijcie sobie technicznie te kwestie.
No bo tamtego drugiego też tam mamy obitego, ale to już tamtego samochodu ogarnę.
To jak oni są przy nim, to dobrze. Bo jak system przyjedzie, to przekażemy dalej. Dobra, przyjacielu, jestem już dla ciebie cały. Rączka rozcięta, czysta?
Tak, tak.
Tak. Czy ta krew, która jest tutaj na dłoni, to jest stąd?
Tak, tak, no.
Dobra. Spójrz się na mnie, ja ci nie zamykaj oczu, ja ci zasłonię oczy i sprawdzę. Dobra. Źrenice symetryczne. Tu boli coś?
Nie, nie, nic, nic, nic.
Tu? Nic, super. Wycieku krwi z uszu nie ma, za uszami nie ma żadnych podbiegnięć. Tu w odcinku szyjnym coś boli, przyjacielu?
Nie, nie.
Super. Obojczyki?
Nic, nie, nic do swoją tego.
Dobra, super, bardzo się cieszę, że jesteś cały i zdrowy.
Ja też kurwa tego.
Przy takim wywaleniu, człowieku.
Że mnie przeciągnęło?
Brzuszek nie boli?
Nie.
Dobra, miednica?
Nie.
Udo?
Nie.
Podudzie?
Nie.
Udo?
Nie.
Podudzie?
Nie.
Ramię? Przedramię jest ok? Tutaj boli?
Nie.
Tu?
Nie.
Dobra. Daj na razie te okulary tutaj, kochany. I ściśnij mi ręce. Mocno, daj, chciałbym krzywdę zrobić. Dobra, dzięki. Super. Jeszcze sprawdzę tutaj po kręgosłupie. Tu boli coś?
Nie.
Dobra. Dobra, czyli tak. To jakiś ratownik ci zakładał, tak?
Tak, tutaj, nie, no to przychodzę, bo tego.
Przechodzi. A widziałeś tą ranę? Jakiej wielkości była? Nie odkręcaj to.
Popękana jest tak trochę, nie?
Taki pajączek, tak?
No.
Ale skóra przecięta, bo dosyć duży.
Tak, tak.
Siedź sobie tutaj, tu masz cień, tu masz wodę, a ja zaraz wrócę, tylko jeszcze się zorientuję, co z tamtym gościem, ok?
Dobra.
Super.
Dobra. Siemano mordy. Tamten sobie siedzi. Cześć.
Cześć, cześć.
A oczki ładnie pokieliszowany. Widocznie po asfalcie potarł, jak na boku leżał.
Ja bardziej chyba szyba, wiesz.
Nie, nie, ale wiesz, jak się wywalił na bok, to szyba mu pocięła na ten. Dobra.
To tylko na skórek jest przecięty, więc...
Tak, tak.
To już...
Szkła ma, widzisz?
To ci wyczyszczą w szpitalu.
Wiesz co? Musisz tu, przyjacielu, czekać, to ten ma poważniejsze obrażenia, bo ma szkła powbijane w ciało. Ja mu ten... Tam to postaram się zaopatrzyć. Dobra.
Kurwa, jak są?
Dobra, wyczuwasz jeszcze coś?
Tak, wiesz co, jest tam ze trzy na pewno, to tak pod palcem wyczuwam.
No zaraz to ten, ogarniemy. Już widzę nawet, jak się w słońcu skrzywił tutaj.
Tak, teraz widać, no.
Rękawiczki macie czyste rękawiczki?
Superman.
Dobra. Marcin niech coś zrobi.
You see? You see? No. Strongman.
Tylko...
Badania urazowe mu robiliście, czy nie?
Nie, wiesz co, nie, no nie, nie manifestuje nic.
Nie, wszystko dobrze.
You feel pain? Tylko ręka.
Nie, wszystko dobrze.
Nie, wszystko dobrze, okej, dobra, w porządku.
Dobra.
Tu wszystko całe, tak?
Dobra. Super.
Ayaqların yaxşıdır oğlum.
Dobra.
Odpady?
Co?
Coś na odpady, ale tak system przyjedzie, nie?
Tak, to jak system to do ostrych wrzućcie, dobra? Bo to jest pobrudzone krwią. Cześć, witam.
Zostaje. Szymon.
Ten jedzie do szpitala, bo ma przez szkła pocięte przedramię.
Ale jest rozcięcie, nie złamanie.
Nie, nie złamanie, ale takie jakby go, wiesz, przejechał mu niedźwiedź po łapie.
No wiem, o co chodzi.
Trzy szkła mu wyciągnęli, bo może coś jeszcze być głębiej.
Dobra, chwila, chwila, chwila. Dobra, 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 dajcie nam chwilkę.
Dobra. Tak, nie, no jeszcze nie jedzie, bo nie ma systemu.
Kto kierował? Którym pojazdem?
Jessica. Jak tam, przyjacielu, się czujesz?
No to ale to tak. Tego.
Tak ciężko na klacie, tak?
Pewnie od poduchy, nie?
Nie.
Co?
Pewnie od poduchy, a ogólnie tutaj jestem z panem cały czas komunikatywny, także nie stosuję się
Tak. Super. Aha, aha, aha.
Nie.
Panie szanowny, chce pan jechać do szpitala?
Nie.
Nie uderzenie pan poczuł.
w każdym bądź razie panie pierwszeństwo.
No i nagle, no, nagle wyskoczy.
No ale pan był na drodze z pierwszeństwem, nie?
Dokładnie.
No ale to mimo wszystko to jednak wie pan. No.
Wiem, o co chodzi. Pan daje.
No.
Dzięki.
Od tego jestem, kochany, żeby pomóc.
Jak?
Nie kłóćcie się, panowie, spokojnie.
Nie, ale my spokojni jesteśmy.
Ale nie ma co się denerwować. Stała się...
Nie, my jesteśmy spokojni, ale z nami spokojnie.
Kochany,
Çek kamera çekin. Ana kamera çekin ama. Çek kamera sıçım şma.
to są rzeczy materialne. Najważniejsze, że nikomu nic się nie stało. Siema, mordko. Tak. Starszy pan zostaje, młodszy jedzie. Czyli jedna karetka potrzebna.
I mamy tutaj jedną osobę, którą trzeba zabrać do
Znaczy Marcin Borkowski, Polska.
Tak.
szpitala.
Chwila nieuwagi, ktoś się zagapił i spotkanie dwóch aut gotowe. Dobrze, tu prędkości dużych nie było, ale poszkodowani, w tym jedna ta osoba szczególnie od szkieł, no bo jak samochód szura na boku, no to wtedy zaczyna trzeć. Troszeczkę szkiełek się powcinało i tak dalej. Pędzę dalej. Siemano.
Witamy.
Już idę do was.
Dobre ręce pan ma.
Cześć, mordeczko.
Dokładnie.
Witam serdecznie.
Witamy.
Witam szanownego. Co tam, kochany, się zadziało? Proszę powiedzieć o swoją historię.
Proszę pana, zostałem pobity
Ale to już jakiś czas temu, prawda?
3 dni temu.
On się denerwuje strasznie.
No właśnie. Zdenerwował się pan.
Tak.
Pan zobaczy. Siedział pan przy jemiole. Wie pan, co to znaczy?
Że ma pan szczęście, to samo mówi.
Ma pan szczęście. To od razu. A wie pan, co trzeba robić pod jemiołą?
Nie wiem.
Całować się, ale nie ze mną. Musi pan jakąś dziewczynę znaleźć. Tą jemiołkę panu zostawię.
Dokładnie. I teraz pan mówi, co pana boli.
A teraz pan powie, co boli, a ja pana jeszcze zbadam dodatkowo, kochany, dobra?
Niech mnie pan zbada.
Pan
Ale pan mi opowie swoją historię. To było pobicie jakimś przedmiotem, czy kopali pana, czy pięściami?
Pięściami mnie kopali.
Czyli kopali, czy bili pięściami? I to, i to.
To i to.
No właśnie.
No.
A w ogóle jaki był powód wezwania, że co?
leży pod szkołą osoba pijana. No przyjechaliśmy, ten pan jest trzeźwy, tylko mówi, że nie może stać.
No ma widać, że ma sinicę okulerową.
Dokładnie, dokładnie. I ma problem z utrzymaniem równowagi, dlatego
Dobra.
Ja mam.
Dobrze, kochany, wszystko sprawdzę.
dokładnie.
Proszę patrzeć na mnie. Dobrze? A ja zaświecę światełkiem w oczęta, dobra?
Dobra.
Super.
Dobra, patrzymy na mnie. Patrzymy, a ja zaświecę. Ale do góry, tak jak pan się w sufit. O, na szkołę, tam na sufit szkoły, na dach szkoły.
Dokładnie, tam na szkołę pan patrzy. Dokładnie.
Patrzy pan na dach szkoły, a ja tak. Źrenice pan ma symetryczne, a pan powie mi, po tym pobiciu był pan gdzieś diagnozowany w szpitalu jakimś?
Nie.
Nie był pan w szpitalu. A pamięta pan, jak to bicie miało miejsce? Czy był pan wtedy trzeźwy czy pijany?
Byłem pod wpływem alkoholu.
Pod wpływem alkoholu. Dobrze, czy stracił pan przytomność podczas tego bicia?
Tak.
Stracił pan przytomność. I dlaczego pan się nie zgłosił wtedy do żadnej jakiejś szpitalnego oddziału ratunkowego? Nie chciał pan?
Tak, bo pan się boi szpitala. Bo nam powiedział, że
Rozumiem. A teraz chce pan jechać do szpitala, czy nie?
Nie. Nie.
no się też na ból żeber, straszny ból żeber.
Dobra, ja sobie już go zbadam tutaj.
Dokładnie.
Tu coś boli?
Także cały czas pracuję nad panem, żeby pojechał jednak do tego
Nie.
Trzeba.
szpitala.
Zobaczę, czy nie ma wycieku krwi z ucha. Nie ma żadnych fioletowych podbiegnięć za uchem, czyli podstawa czaszki jest w porządku. Otworzy pan buzię tak szeroko. Wyszerzy zęby. Dobra. Zmarszczy czoło, jak byłby groźny. Dobra. Ściśnie mi pan ręce. Mocno. Dobrze. Jest, ma pan parę. Musi pan, kochany, się wziąć za siebie, bo ludzi z taką siłą brakuje. Wie pan, że nie ma komu budować mostów? Czym pan się zajmował w życiu zawodowo? Pan mówi, a ja sobie popatrzę jeszcze tutaj. Czym pan się zajmował zawodowo?
Ja jestem z zawodu górnik eksploatacji złóż.
Wow! A pracował pan w tym zawodzie, czy nie zdążył pan? Tu ma jeszcze takie obrażenia.
No właśnie, bo mówi, że strasznie...
Tutaj widać, że... Czy tak?
Tak, bo uskarża się w ogóle na ból żeber.
Tu ma. Tu boli?
Pan mówi, no boli, boli, boli.
Oła, oła.
Widzi pan?
Obite jest. Żebra są całe, ale jest obite. Wie pan co? Warto byłoby zrobić rentgen. Pan ściągnie nóżkę z nóżki.
Dokładnie.
Pan ściągnie nogi z nogi. O właśnie.
Pójdzie sobie pan, zrobią panu badania i powie doktor, czy się coś poważnego stało, czy się nie stało, bo my nie jesteśmy w stanie tu teraz stwierdzić.
No. A jak on się uprze jak żaba błota, to co wtedy?
Ja nie chcę.
Właśnie, no nic nie zrobimy.
Bo nie ma jakiejś noclegowni, bo jest ciepło.
No, jest ciepło, no jedynie co pan będzie chciał się udać na Żytnią.
A co na tej żytni jest?
Caritas.
A.
Niektórzy myślą, że ja jestem pijany, ale
Ale my nie mówimy tak.
Dokładnie.
Ale czy pan zawsze tak macha głową?
Pan...
bo ja mam Parkinsona.
A, Parkinsona. A wystawi pan ręce do przodu? No dobrze.
Dobrze, już można opuścić rączki.
Tu mieszkam na...
Mieszka pan? Czy...
Mieszkałem
Z żoną, tak? Tak?
z konkubiną.
Z konkubiną. A mieliście dzieci, czy nie?
Nie.
Nie było dzieci.
Nie.
Rozumiem. I co, i rozstaliście się?
Tak, rozstaliśmy się.
Rozumiem. Jedzie już karetka systemowa. Pan powie, a konkubina wie o tym, że pan tu jest? Ma kogoś innego, tak? Tak myślałem.
Tak. Zobaczy pan. Przyjechała piękna pani.
Cześć.
Cześć.
Dobry. Słucham, co się stało?
Pan.
3 dni temu pobity.
Dokładnie.
Dobrze, z jakiego powodu zostaliśmy wezwani?
Leżał tutaj przed szkołą. Straż Miejska wezwana przez obsługę szpitala, znaczy tego szkoły, że leży.
Dokładnie. Obywateli, dokładnie. Cześć. Dokładnie.
Przyjechali, zaczął zgłaszać, że jest obolały, tam ma jakieś wybroczyny na plecach. Mówi, że go kopali i bili pięściami 3 dni temu. Do szpitala nie chce.
Dokładnie.
Alkohol pan spożywał dzisiaj?
Nie.
Dzisiaj nie.
Twierdzi, że nie.
No to proszę pana, jeśli pan nie wyraża zgody na przewóz do szpitala, nie możemy panu inaczej pomóc. No pan nie chce, ma prawo odmówić pomocy.
Tak, ale ma pan prawo, ale ja bym dzisiaj się przełamał.
No mam prawo takie. No. Nie.
Ja bym dzisiaj się przełamał ze względu na te żebra.
Nie. Nie.
Zobaczyliby, co jest z żebrami, naprawdę.
Ja nie chcę.
A tu chcemy panu pomóc, naprawdę. Nic nie zrobimy złego.
Z mojej strony interwencja już zakończona. Na miejscu są służby, jest Straż Miejska, jest zespół ratownictwa medycznego. Oni już tutaj panem się zajmą. No ale jak słyszeliście, nie wyraża zgody na przewiezienie do szpitala. Ma takie prawo według tego, co mówi, i nie czuć od niego alkoholu, więc no, jest wolnym człowiekiem, nie mamy prawa w jakikolwiek sposób na niego naciskać, chyba że byłby w stanie bezpośredniego zagrożenia życia. Wtedy oczywiście takie, że tak powiem, przejęcie decyzyjności może nastąpić. W każdym innym przypadku nie. A ja udaję się, kochani, dalej, dlatego że jak widzicie, wyjazdy są naprawdę różne. Jedne są kwadratowe, drugie są podłużne. Witam serdecznie, ratownik medyczny Marcin Borkowski.
O, niech pan mi pomoże, poczekaj, bo przyjechał pan na pomoc.
Przewróciła się pani, prawda? Widziałem.
No przed chwilą mi tak, właśnie pan tylko to czyścić, bo to boli strasznie.
Tutaj jechałem właśnie. Starte jest, tak? Dobra, zaraz coś tam ogarniemy.
No a tutaj to tak ma być takie...
Tutaj też jest. Zaraz sprawdzę, wszystko posprawdzam.
No to wejść nie mogę teraz. Na szczęście pan przyjechał. Jakie to miłe. Pa.
Przyjechałem, zobaczyłem, że pani się wywaliła.
No Jana Pawła. Dzięki wielkie. Pa.
Bo tu patroluję Warszawę i jak coś się dzieje, to reaguję.
Kurczę, ale oni tak wyjeżdżają, powiedziałam, no bez przesady, no.
Ale kto tak wyjechał?
No dwóch jechało, są, dwóch jechało i czy z jakiegoś innego zapięło po prostu, kurczę.
I zajechali pani drogę?
No tak, no.
Ale oni się też przewrócili?
Nie.
Tylko pani?
No.
No to pani poszkodowana. Dobra. Najpierw zobaczę tą kość, bo mnie interesuje tak. To jest ramię, tutaj ramię jest ok.
Tak, nic mi tu nie...
Dobra. Przedramię teraz sprawdzam.
Super.
Dobra, przedramię jest całe. Teraz zrobimy sobie kość promieniową i łokciową. Kości mamy całe. Ale się pani pościerała wszędzie.
No bo mi tak się, bo przyjechałam, przecież w ogóle przykoziołkowałam.
Tu. O. Dobra, i teraz zobaczymy to tutaj.
To tylko boli.
No tak, bo to też jest pościerane. Dobra, spróbujemy to jakoś ogarnąć, żeby pani przynajmniej nie drażniło.
Fajnie, że pan jest w ogóle. Nie chciałam dojechać na motocykl dojeść.
No. A, no to jakoś to ogarniemy. Dobra. Super. Ściągnie pani plecak i siada pani sobie tu.
O.
O. Bo będzie z pani będzie teraz adrenalina schodzić. Robię też opatrunki.
Okej.
Dobra, czyli tak bioderko będzie na plasterki, no bo tutaj nic na razie nie wskuramy. Dobra. Pani sobie siedzi, weźmie tylko tą, odsłoni mi to miejsce. Nie, nie ja odsłonię, tylko rączką.
Dobra.
O tak. Będzie trochę zimno. Dobra. Troszeczkę to podziała też przeciwbólowo. To się narobiło, kochana. Tu też pani ma, ale to już to będzie siniaczek z tego. Dobra, to to okryjemy i okleimy.
Pan co, muszę, bo mi się strasznie kręci w łbie.
To pani się położy. O. Tutaj. Głową pani gdzie nie uderzyła?
Nie wiem.
A straciła pani przytomność, czy nie?
Nie.
Pamięta pani wszystko, tak? Dobra. Tu też ta rączka. No jest pani porozbijana sporo, kochana.
No bo tak przykoziołkowałam, kurde, że mi drogę, no.
I co, i oni odjechali, tak?
No tak, no powiedział, bardzo mu jest przykro, no kurde.
No to rzeczywiście duża pociecha dla pani. Karetkę chce pani, żeby wezwać? Chce pani jechać do szpitala, czy nie?
Nie.
Nie, no dobrze. Nie będzie tak panią drażniło. Osłonie.
I co mam potem z tym robić? To się jakoś po prostu zdjąć?
Dezynfekować sobie, taki oktanisept kupić albo coś tam. To będzie oczywiście zmieniało kolory tęczy. No i oczywiście, jeżeli byłyby jakieś zawroty głowy, mdłości, podwójne widzenie, to trzeba zgłosić się do najbliższego SOR-u. A jeżeli nic takiego by nie miało miejsca, to po prostu obserwować te miejsca. Jak pani chce, to ja mogę karetkę wezwać.
Nie, no niech pan nie przesadza. Muszę iść do domu i zrobić jedzenie. Dobrze, że miałam kask.
No tutaj muszę powiedzieć pani, że słowa uznania olbrzymie za to, że pani w kasku jeździ, bo ludzie zapominają o tym czynniku, który zwiększa ich bezpieczeństwo na drodze, a pani o tym nie zapomniała.
Mhm.
I tu duży szacunek dla pani, że tak właśnie dzielnie pani bierze sobie do serca to, że kask jest niezbędny. Dobra. O, tu też pani ma starcie, tu też pani zdezynfekuje i cała biedna poszkodowana. Już można zacząć. O. Super.
Bo mieliśmy za tydzień jechać na rowery w góry.
To pojedzie pani.
Tak?
To trzeba później umyć, no trzeba umyć, potem dezynfekować, opatrunki sobie zmieniać. No trzeba pielęgnować to miejsce. Ja pani pomagam doraźnie, a to później pani musi już o to w domku zadbać.
Ja wiem, tylko chodzi mi, co mam z tym zrobić potem. Nie wiem, że w głowie mi się kręci.
Mówię, umyć wodą z mydłem, normalnie w domu. Umyć z wodą z mydłem.
Dobra, mogę już coś położyć?
Potem wziąć środek, tak, proszę położyć. Środek dezynfekujący, jakiś oktanisept. Ma pani chyba w 6 miejscach otarcia na skórka, takie dosyć w niektórych miejscach głębokie, co panią też boli, bo organizm zostaje bodziec, że coś się zepsuło. I te wszystkie rzeczy się ponakładały.
Pan też się przewalił?
Też się wywróciłem.
O, to zaraz ci założę opatrunek.
Dobra, będę wdzięczny.
Sezon rowerowy niesie z sobą dużo takich sytuacji.
Kurczę, ja nigdy takiej nie miałam sytuacji jeszcze, a jeżdżę tyle lat.
No, ale kiedyś jest ten pierwszy raz i oby ostatni. Zmienię rękawiczki, jak się pani czuje?
Się tu coś boli, tak się zastanawiam, gdzie mnie teraz boli.
No będzie z pani wychodziło. Pani sobie tu stanie, a młodzieńca teraz obejrzy. Siadaj sobie tutaj. Tutaj siadaj sobie. Pierwsze co to ci najpierw znieczulę to. I gdzie to tak najbardziej się boli? Tam co w słupek uderzyłeś?
A, to tutaj, tutaj. Znaczy tu nie, że tak boli, tylko bardziej...
Piszczel jest ok.
Okej.
Dobra.
Super.
Kość jest cała, tylko jest zbite.
Bo to wyglądało, jakby było wgniecione.
Naprawdę.
No, z wgnieceniem to musisz do blacharza. Dobra. Dobra, pokaż to.
Pan jest BORKOŚ?
Tak.
Dzięki, bym pana przytuliła, ale potem ktoś powie, że jest sexual harassment, to tego nie będę robić. Nie, co zrobię, jakby pana tu nie było w ogóle. Zrobię zdjęcie i napiszę, że panu dziękuję.
Dobrze. Tu tyle rowerzystów ty jeździ, że można było śmiało punkt medyczny założyć.
Tutaj?
To jednak będziesz kawałek jechał to.
Tarchomin.
Co ty mówisz? Kurde. Kiedy to było, jak ja tak jeździłem dużo na rowerze?
Byłem ponad tydzień na zgrupowaniu rowerowym na Mazurach.
Aha.
Tak ze skrajności w skrajność.
Ale z tym, z endurobojem, nie?
Nie, nie, z klubem moim.
Bo ja będę z endurobojem teraz na Mazurach. On właśnie uczy młodzież. Tu ci tak zrobię, że ci zawinę po prostu, żebyś miał taką wygodę podczas jazdy, jakby rękawiczkę, wiesz?
Dobra, super.
Żebyś miał taką jakby rękawiczkę. To powinno ci zabezpieczyć, a zarazem nie pozbawiło cię manualki, tak?
Okej.
Ale jedna podstawowa rzecz, bardzo dobrze, że oboje macie kaski. To jest podstawa.
Nie wyszła.
Brak kasku jest niekiedy taką przyczyną tragedii, że tragedia. A tutaj w waszym przypadku pozginaj nogą, tak? Możesz? Dajesz radę?
Tak.
Ręką pozginaj. Dobra. Coś jeszcze masz zepsutego?
Super. Nie, nie, nie.
No
Znaczy coś tam, ale to później sobie w domu.
to kosmetyka, no.
Jasne, dobra.
Dobra, to ty sobie...
To ja bardzo dziękuję.
Ja też dziękuję.
Przy okazji dwa
To.
Tak.
orzechy Haribo może się poczęstujecie.
Nie, dzięki, dzięki.
Dzięki. Dzięki.
Oddaję tobie, co kryję w sobie, tak? <laughs> Dobra, sprzątam w takim razie.
Naprawdę dziękuję.
Ja również bardzo dziękuję.
Od tego jestem. Jak widzicie, kochani, sytuacja nietypowa, bo z jednej rowerzystki zrobiło się dwóch rowerzystów. Ale oczywiście nie mieli nic wspólnego ze sobą, jeśli chodzi o wypadek. Po prostu taki zbieg okoliczności. Pierwszą osobę wypatrzyłem jadąc i patrolując, a druga osoba wypatrzyła mnie, gdy też uległa wypadkowi. Także zaopatrzyliśmy, pomogliśmy, przekierowaliśmy do rodziny w przypadku tej pani. No i jadę dalej patrolować.
Ile jest osób poszkodowanych? Ile osób poszkodowanych? Trzy, tak?
Trzy, tak, jedna nie żyje.